Yo, siemanko, z tej strony Igor, kolejny odcinek z Forzy. I zaraz wam o czymś powiem, poczekajcie, zasłonię żaluzję. No cześć, słuchajcie, chcę wam przypomnieć o tym, że filmik, jeśli macie podpisany filmik 5 września 2019 rok, no to po prostu, słuchajcie, zapomniałem nazwać tego filmu, ale to jest mój śmieszny kotek, więc jeśli chcecie obejrzeć ten filmik, to nie martwcie się, że to jest coś nudnego i że nie umiem nazywać, tylko po prostu to jest mój śmieszny kotek, tylko zapomniałem nazwać, tam jest muzyczka fajna dodana, dodałem muzyczkę pierwszy raz. Teraz wpisuję, słuchajcie, hasło, więc poczekajcie. Robię pauzę. Tak, słuchajcie, lepiej widać, nie? To słuchajcie, postaram się właśnie tak zrobić. Cześć, słuchajcie, już tu ustawiłem kamerę, wszystko. Już mi się, jak widzicie, wszystko loadinguje, że tak powiem, czyli po polsku ładuje, że tak powiem. Może, ej, Igor, weź, przestań używać słowa, że tak powiem. I weź przestań, ej, właśnie, mam pomysł. Zrobię challenge, żeby nie powiedzieć słowa słuchajcie, bo mnie to wkurza już trochę. Że tak cały czas mówię słuchajcie, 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 jeszcze to, słuchajcie to. A, i jeszcze, i będę, ten challenge już się zaczął teraz, mogę przypomnieć, więc już możecie go liczyć. No dobra, mogę wam powiedzieć, że jak ja posiadam już to auto, jak ja go nie mam? Nie wiem, ale dobra. To wiem, to akurat wiem, że posiadam. Chciałbym mieć super losowanie, ale nie mam. Dobra, słuchajcie. Powiedziałem słuchajcie, widzicie to? I ja nie umiem nie mówić słuchajcie, bo już powiedziałem. Dlaczego to jest rzadko spotykany samochód, jak ja już mam tą Hondę? Słuchajcie, już tego challenge'u nie robię, nie? Pojadę na to. Ile tu jest kilometrów? 289.
Welcome back, Walker.
Dlaczego ja mam tego Jeepa? Mi się on nie podoba. Nie, nie chcę tego. Chcę sobie wziąć moją Tivolikę.
To jest moje najszybsze auto, jakie mam. Maksymalnie 423 poleci. Jeśli ktoś nie wie, będą jeszcze poradniki właśnie z Forza Horizon. Będę rzadko je wysyłał na YouTube'a, ale będę, muszę przyznać, że będę. Może być to rzeczywiście rzadkie i jak ktoś nie wie, na czym polega Forza, to będzie to rzadkością wielką, że ja właśnie takie rzeczy wysyłam na YouTube'a. Więc jeśli ktoś nie wie, to ma szczęście, że akurat trafi na to, nie?
In 200 meters,
O nie, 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 jak ja dzisiaj jestem pijany chyba. Przecież nie piłem nic. Dlaczego? Jedynie wodę smakową piłem. Piłem wodę smakową, a od wody smakowej chyba się w głowie nie przewraca. Jeśli ktoś nie wie, znaczy jeśli ktoś też lubi Kubusia Łotera, to napiszcie w komentarzu, że też lubi Kubusia Łotera albo że też pije Kubusia Łotera. Bo ja Kubusia Łotera zawsze piję. Nic innego nie piję. Wow, ale ja jestem drifterem. Ej, to auto jest chyba stworzone do driftu. Co to jest? Nie wiem. Też takie chciałbym mieć. Widzicie, co to jest? Widzieliście to auto? Kto ma takie auto dziwne, to niech mi powie, jak się to zdobywa, bo ja nie wiem. Nie wiem, może w jakiejś historii Horizon. Nie wiem. Albo w jakimś zadaniu totalnie innym, albo w wyścigu, nie wiem, słuchajcie. Nie! W ogóle jakim ja jestem wspaniałym drifterem. Nie ma lepszego, nie? Ej, ale musicie przyznać, że driftuje to auto dosyć dobrze.
In 400 meters, turn right.
Nie wyprzedzaj mnie, driftowy samochodzie. To jest auto stworzone do driftu, to przede mną, ale ono wcale nie driftuje tak dobrze, bo ciężko jest je utrzymać, wiecie? Ej, teraz powinienem dostać dotknięcie podczas driftu, bo driftowałem i go dotknąłem. Szkoda, że to nie działa na graczach. Jak dotkniesz gracza, to wtedy jest dotknięcie podczas driftu. To powinno być właśnie dodane do tej gry.
In 200 meters,
Mam nadzieję, że wy mnie tam słyszycie. O ja, jakiś Paganini ze mną jedzie. No dogoń mnie. Sorry, jakby to był widz, to sorry, ale Paganini jest słabe.
Chyba że ktoś ma Paganini. <laughs> Chyba że ktoś ma Paganini, no to nie wiem, no to może jest dobre, ale... Chyba że macie ulepszone, no to rozumiem, no to wtedy Paganini to jest Paganini, ale... Takie, o, Porsche, ej, widzicie tę Porszawkę tutaj? To jest to z Lego auto. Tutaj to, nie ta, tylko to zielone auto, co jedzie, to jest Porszawka i to jest z Lego Speed Champions, słuchajcie. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to to jest dodatek do Forza Horizon najnowszy, który dodaje Lego właśnie, Lego samochody i Lego inne rzeczy. To auto jest też stworzone do robienia punktów umiejętności. Ale ja mam mega dobre auto stworzone do robienia punktów umiejętności. Nabiłem nim kiedyś 180 tysięcy punktów umiejętności ponad.
In 400 meters, turn left.
Widzicie, jak tym autem się super jedzie? I dlatego ja zawsze przewiduję, że będzie coś ciekawego podczas drogi i że będzie coś do pogadania fajnego i dlatego czasami robię przerwy, jakieś pauzy, jak jest daleka droga, takie 10-12 kilometrów to jest daleko, takie 8-9 jeszcze tak średnio.
Turn left.
Więc słuchajcie, ja wiem, ja jestem jasnowidzem, ja wiem o wszystkim, że jak coś jest fajne, to jest fajne, a jak nie fajne, to nie fajne.
This is London Endon Electricity. You're listening to us on Talksport, and we've got some autumn racing news right here.
<laughs> Nie no, tak to nie miało brzmieć, to po prostu...
Chris, is that right?
O, to już tu jest.
That's right.
Jak fajnie.
At least I think so. I went out for a walk, and before I even got out of our car park, about 20 drivers swarmed me asking about the new autumn seasonals.
To ja muszę się rozpędzić. O, tutaj jak widzicie jest Lego Speed Champions, tam na mapce myślę, że widzicie, o, tam.
Nice. Check your guides for all the action, Horizon.
Chyba widać na mapce.
So, what did you go out walking for, mate? Where are you going?
Ja w ogóle zobaczę, czy ja nie mam losowania, bo ja nie wiem. Nie mam. Niestety nie mam. Więc lipa, lipa, bo przydałoby się. Na pewno by się losowanko przydało, słuchajcie. Nie wiem, kto sądzi, że losowania są przydatne, zwykłe losowania są przydatne. Ale dla mnie zwykłe losowanie to już jest coś. Bo ja mega rzadko te losowania dostaję i w ogóle rzadko je na odcinkach otwieram. Powinienem częściej na odcinkach te losowania otwierać.
I dużo rzeczy zrobiłem też poza odcinkiem. Tego Jeepa poza odcinkiem i te inne różne rzeczy, słuchajcie. Tego właśnie, tego Dodge'a, to auto, które mówiłem wam, że jest do tego, no, do nabijania punktów umiejętności, to właśnie tego Dodge'a sobie kupiłem i ulepszyłem, także po prostu się nim mega dobrze punkty umiejętności daje, znaczy daje, no robi, nie? No bo nie da, no nie ma tak, jedziesz sobie i nagle, o, dostałem punktu umiejętności, jak fajnie. No to trzeba zapracować na takie punkty umiejętności, rozwalając coś, albo podskakując, albo jeżdżąc na dwóch kołach i tym bardziej. Boże, czy wy widzicie, ile ja już mam punktów umiejętności? Jak to tak szybko leci? Cały czas prawie dostaję. Jej. Na końcu to sobie otworzymy. Słuchajcie, jak zrobię ten fotoradar i zostanę to super losowanie, to wtedy do was wrócę, a teraz zrobię przerwę. Więc poczekajcie, muszę przejść z drugiej strony i zapauzować. Yo, siemanko, powitanko. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało. Niestety fotoradaru nie udało mi się podbić, próbowałem wiele razy, ale no niestety, było to dla mnie za trudne. Wiem, że prawie każdy, wiem, że na pewno każdy z was go już ukończył.
When it is safe to do so.
No może nie każdy, ale wiele z was już go na pewno ukończyło. A ja niestety nie umiem i jest lipa.
In 400 meters, turn left.
I to jest też dla mnie trudne. No jak tu się utrzymać normalnie? Jak tu się normalnie utrzymać, to jest moje pytanie. Tu się nie da utrzymać na drodze. Już mam pomysł chyba. Po prostu podjadę tak. Nie wiem, czy to zadziała. Siema.
Turn right.
Z 300 metrów 220 metrów będzie ciężko skoczyć. Ej, odbiło mnie chyba trochę od tego drzewa.
You have arrived at your destination.
O ja nigdy tamtędy nie jechałem? Serio? Ej, ale na serio? Ale słabo skoczyłem. Dobra, jeszcze raz skaczę. Słuchajcie, sorry, że tak cicho gadałem, postaram się głośniej, tylko że muszę po prostu skoczyć. Muszę skoczyć, tylko nie mogę po tych krzewach jeździć, bo one mnie zwalniają. Muszę po prostu podjechać tak, o.
Ale wysoko, ojeju. No już widzę, jak podbiję te wszystkie super losowania, słuchajcie. Nie, na pewno tego nie podbijemy, ale mówiłem wam, że na koniec odcinka będzie losowanie. To niby nie jest koniec odcinka, ale dlaczego tego losowania by nie... Jakim cudem mi się trzy losowania pojawiły? Było jedno, a nagle się trzy pojawiły, słuchajcie. Ej, to ja jestem szczęściarzem, słuchajcie. I patrzcie. Kibicujcie mi kasa auto, kasa auto. I dawajcie łapki, subskrypcje i wszystko. Kasa auto, kasa auto, kasa auto, kasa auto, kasa auto. Kasa auto. O, jakie fajne. Jaka fajna kasa i auto. Chociaż może się przyda. Kasa auto, kasa auto, kasa auto, kasa auto, kasa auto. Kasa auto. Wow, Camaro, chyba już go mam. Ale dlaczego by nie mieć dwóch? Kasa auto, kasa auta, kasa auto, kasa auto, kasa... Boże, już mi się myli. Kasa auto. Jest! To jest, słuchajcie, dobre. Przetestujemy to nowe autko. Fiat Abarth. Mam w ogóle dwie takie same akury. Czy jakoś tam to się mówi. Spróbować go, czy nie próbować? Nie, chyba nie próbuję. Nowość, gdzie jest ta nowość? Ja tu nowości tego już nie testowałem od 3 lat chyba. Tu jest ten nowy Camaro, oczywiście już mam takiego chyba. Ej, nie mam go. Ej, nie mam go, to dobrze jest. Jest dobrze. O, właśnie ten Dodge to ten nowy na odcinku. Chyba na odcinku, tak, na odcinku go widzieliście, sorry. Ale na odcinku, tak, na odcinku, dobra, sorry. Sorry, że was w błąd wprowadziłem. O, jest ten nowy Fordzik. Ej, dobry to on jest. No, nawet nie widziałem. No nie, wyszłem! Co ja zrobiłem? Fajne auta, mega fajne auta mam. Słuchajcie, musicie mi zazdrościć za tyle fajnych aut. Zobaczcie, ja mam prawie wszystkie auta. What? To auto może być fajne akurat, muszę przyznać.
Wow, fajne to jest. Patrz, co on wyprawia tym Arielem. To się chyba Ariel to auto nazywa, nie? Musiałem rozjechać. To jest, a wiecie, co jest mega dziwne w tej grze? Macie kierownicę po stronie wielkobrytańskiej, bo nie pamiętam, która to jest. Sorry, ale nie pamiętam. A jak widzicie, jest KMH, nie ma MPH, tylko KMH. Tu kierownica nie po tej stronie, a tu są kilometry na godzinę, a nie mile na godzinę. Wiem, że to mile to dziwnie, dziwnie to brzmi, ale tak się mówi. No fajne to auto, muszę przyznać. Jeszcze jak się je ulepszy. Właśnie, jak się je ulepszy. No i ja oczywiście wam zrobię przerwę, więc widzimy się za chwilkę. Dosłownie za małą chwileczkę. No cześć, witajcie. Jak widzicie, już to zrobiłem. Muszę przyznać, że to jest prawie moje najlepsze auto, bo prędkość to 9,5. Niby no przyspieszenie i start to nie jest jakieś mega fajne, ale... Wow, ale ten silnik mega fajny. Posłuchajcie tego. Nie? Wow, jadę na hamulcu. Jechałem na hamulcu. Jadę na hamulcu. Nie jadę na ręcznym, ale jadę na hamulcu. Zobaczcie. To auto potrafi jechać na hamulcu. Ej, jest ciężko. Mam ABS włączone, jak widzicie. O, jak ciężko. O, jakie zderzenie. <laughs> Funny moment, zderzenie samochodów. Ale posłuchajcie, jak to ładnie brzmi. Boże, nie mogę się zatrzymać nawet. Słyszycie? To jest fajne. Słuchajcie, zaraz się widzimy, dosłownie za chwileczkę robię przerwę i zaraz się widzimy. No siemanko. Już jestem, ustawiłem kamerę. Zobaczcie, co tu się wydarzy. Ja jadę wolno. I patrzcie. A nie, teraz się tak nie wydarzyło, ale on mnie wyprzedzał i walnął w to auto. Panie! Chcesz wyścig? Chcesz wyścig ze mną? Zobaczysz, jak będzie fajnie. A to nie jest ze mną wyścig, to jest jakiś totalnie inny wyścig. A on mi gdzieś uciekł i w ogóle on zniknął. Chyba to każdy widział, że chciałem z nim zrobić wyścig, bo pisało nad nim łatwy, a Się okazało, że on zniknął kompletnie. No a tam był przełajowy jakiś wyścig i włączyłem przełajowy, a nie wyścig z nim. Nie chciałem wtedy tego robić, bo i tak by mi się nigdy nie udało. Fajne mamy auto, nie? I to ono jest przez was robione, bo w sumie to gdybyście nie dawali łapek w górę, to by pewnie wypadła jakaś koszulka głupia do niczego. A to jest zepsute auto, patrzcie. Moja najgorzej by było, gdyby ktoś musiał jechać tak. Na przykład wyobraźcie sobie, jedziecie do Pragi z Polski, z Polski do Pragi, na przykład z Białegostoku. I zobaczcie, jedziecie 30 na godzinę, bo wam się turbina psuje, nie? Wyobraźcie sobie, dalibyście radę? No ja nie wiem, ja bym raczej nie dał. Dawaj, ścigam się z nim. Nie chciałem z tobą. Chciałem z tym drugim, ale już dobra. Każdy limo tam był. No nie, nie da się cofnąć. Ej, serio, tu się nie da cofać?